Witajcie moi kochani bracia i siostry. Nie chciałam dzisiaj nagrywać filmiku, dlatego że no ten tydzień miałam naprawdę bardzo ciężki, ale taki krótki filmik dzisiaj uda mi się zrobić. Obejrzymy sobie najpierw wypowiedź Tysona.
I was gonna rip his heart out. I'm the best ever.
Miałem zamiar wyrwać mu serce. Jestem najlepszy.
I'm the most brutal and vicious and most
Jestem najbardziej brutalnym i okrutnym
ruthless champion there's ever
mistrzem, jaki kiedykolwiek był.
been. There's no one can stop me. Lennox
Nikt nie może mnie zatrzymać.
is a conqueror. No, I'm Alexander. He's no Alexander. I'm the best
Ja jestem Aleksander, on nie jest żadnym Aleksandrem. Jestem najlepszy.
ever. There's never been anybody as ruthless.
Nigdy nie było nikogo tak okrutnego.
I'm Sonny Liston. I'm Jack Dempsey.
No to ja wymienię, kim on tam jest, jakieś imiona i nazwiska, których nie znam.
There's no one like me. I'm from Nairclaw. There's no one that can match me. My style is
Nikt nie może mi dorównać.
impetuous. My defense is impregnable. And I'm just ferocious. I want your heart. I want to eat his
Jestem e, wściekły, e, okrutny.
children. Praise be to I
I tu sobie cofnijmy kawałeczek.
want to eat his children. Pray
Chcę jeść jego dzieci.
I want to eat his children. Praise be to Allah.
Chwała niech będzie Allahowi. No, cofnijmy sobie jeszcze.
Defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart. I want to eat
Chcę twoje serce, chcę jeść jego dzieci. Chwała niech będzie Allahowi.
his children. Praise be to Allah.
Are you saying now, Mike, that Mike?
Jeść jego dzieci. Hmm? Hmm? Chwała Allahowi. Hmm? A Allah to wiem, że to jest Bóg do góry nogami. Chcę jeść jego dzieci. Jak hieroglif Echnatona i Nefertiti, gdzie w głowie dziecka Echnatona jest wąż zabijający owcę i gdzie wąż zjada dziecko, jakie trzyma Nefertiti. Spójrzmy sobie może na Saturna, pożerającego swego dziecko. No, ten motyw to jest praktycznie wszędzie, jak widzimy. Proszę.
Saturn pożerający swoje dziecko, swojego syna. Kolejny obraz Saturna zjadającego swojego syna. Szatan pożera własnego syna, rasa wężowa pożera własne dzieci, bo jesteśmy przemieszani z nimi. Do góry to dziecko ma, głowę tutaj ma dziecko do góry nogami, gdyż system, jakim jesteśmy uwięzieni, jest tą żeńską energią, która chce zjeść twoją duszę, odwraca nas do góry nogami. I dlatego Miley Cyrus tutaj na waginie ma założoną pułapkę, która wygląda jak gęba potwora z dużymi zębami. To samo mamy na, torbi, na torbie Zumiez. Zobaczmy, co tutaj jest. Gdzie tutaj z dziury, z innego wymiaru, z dołu, z czeluści wychodzi Mada z paskudną gębą. Tu ząbeczki, o jęzorek, do której wchodzą plemniki. O, tu proszę bardzo. To są zewnętrzne genitalia, zewnętrzny brzuch węża. Zewnętrznym brzuchem węża są żeńskie genitalia. I to było stworzone w Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym jako źródło energii i przynętę na anioły. I na dole torby. Oczywiście <laughs> zupełnie <laughs> koincydentalnie. Zobaczmy, co tu mamy. Zdechła owca. Hmm? Wiecie, koincydencja. O, patrzcie, co tu mamy? Czy to nie jest jakaś akwatofana? Hmm? No, kolejny filmik będzie o właśnie o mm, akwatofanie, dalsza część, bo dzisiaj już no niestety to jest długi materiał i no nie dałam rady tego przygotować. Obejrzymy sobie teraz reklamę B M W. Nie, czemu ja tu zamknęłam? To mi jeszcze będzie potrzebne. Okej. To idziemy teraz do reklamy B M W. Zobaczcie, dusza B M W i zobaczcie tutaj dwa przeciwstawne do siebie, takie wygięte jakby literki, w ten sposób tak oświetlone. Na samym tutaj środku jest logo B M W. A jak wygląda logo B M W? Mamy tutaj logo B M W i widzicie, tu jest tak jakby podzielone jest na cztery, okrąg podzielony na cztery części. Jeżeli narysujemy linię tutaj wzdłuż, to widzimy, że ta część i tutaj ta są do góry nogami.
Dusza B M W, logo podzielone na dwie, gdzie jedna część jest do góry nogami. W Księdze Rodzaju, w rozdziale drugim, Adam został uśpiony. Obejrzymy sobie Isoda. I on reprezentuje połowę tęczy, tą poprawną połowę, natomiast Ewa przeciwną połowę, tą w dół. I tutaj czytamy w rozdziale drugim. O, there was not found an help meet for him. Tutaj chodzi o stworzenie Adama i później mamy, że Bóg spowodował, zesłał głęboki sen na Adama, stworzył Ewę e, i tutaj meet for him, co znaczy meet for him. Part opposite, czyli część naprzeciwko. Odpowiednik, a o ten counterpart ma również znaczenie duplikat, dublet. Jaki dublet i duplikat? No ten tutaj part opposite, część naprzeciwko, przeciwny. W jaki sposób przeciwny? Jak do góry nogami. Odwrócenie go daje ją. Przejdźmy dalej do reklamy.
The soul of B M W. Where will you find it? Here? Here?
Gdzie znajdziesz duszę B M W? Tutaj? A może tutaj?
Or here? Here?
Tutaj?
What about here? Or maybe here?
Może tutaj?
And what about here?
Yes.
Hmm. Krew ma w sobie życie. Widzieliśmy czerwony samochód. Jest czerwona. Krew bez życia daje wrażenie niebieskiego koloru. W niebieskiej krwi nie ma tlenu. Czerwony został odwrócony do góry nogami i stał się niebieski. I pojawiła się kobieta. Czy to jest ta dusza B M W? I ten czerwony samochód Ten czerwony samochód, czy da się cofnąć? O, tutaj ma napis Mist sześćdziesiąt pięć zero pięć. Mist mgła, jak w tym horrorze, gdzie z mgły wychodziły potwory, ale zwróćmy uwagę na coś innego. Tutaj jest sześć pięć zero pięć. W konkordancji, co znaczy sześć pięć zero pięć? Mamy mu i e, pochodzi z wyrazu parad, znaczy oddzielać, podzielić, tak jak my zostaliśmy podzieleni. I teraz w tym mist, jak zauważyliście, jeżeli zauważyliście, spójrzmy sobie tutaj, ta literka I jest z małe, jest malutka, bo, bo też pozostałe są duże. A no to I to jest dziewiąta litera alfabetu. Co znaczy dziewięć? Nie wiem, czy to będzie tutaj. Nie. To będzie to. I to jest coś zgubionego, zniszczenie, Hades. Pochodzi z wyrazu, z korzenia i to jest wyraz znaczący yy, yy, ginąć i to be lost, być zgubionym. Zgubiona rzecz, czyli anioł, została podzielona w systemie, tak jak w tym horrorze Mist, gdzie potwory szarańcze polują na nas. Ale to nie wszystko, bo ten samochód, proszę Państwa, moi kochani, tutaj mamy M trzy. Też to nie jest koincydencja, gdyż M to jest trzynasta litera alfabetu. I teraz tak, trzy, chociaż niektórzy to się wykłócają, że trzy to jest liczba Boga i w ogóle takie tam inne dyrdy małe z kosmosu, to sobie zobaczmy. A trzy będzie tutaj. O, trzy to jest Abaddon. I co znaczy Abaddon? Niszczyciel, destroying angel, anioł zniszczenia. Miejsce zniszczenia spersonifikowane. I teraz, i zobaczcie, gdzie się to znajduje. W, w Apokalipsie w rozdziale dziewiątym, wersie jedenastym. A gdzie to jest? No dobrze, to sobie pójdziemy, to sobie pójdziemy, żeby się upewnić. dziewięć jedenaście. dziewięć jedenaście. No idziemy, idziemy.
I mają króla nad sobą, którym jest anioł bezdennej czeluści, Abaddon z literką, z liczbą trzy, którego imię po hebrajsku to Abaddon, ale w, w języku greckim nazywa się Apolion, anioł bezdennej czeluści. I mają króla nad sobą. Kto ma króla? Ci, co mają ogony jak skorpiony. I to jest, a ich kształt szarańczy. Szarańczy jest królem. Szarańczy. I to jest numerek trzy. A trzynaście to jest Obdan i trzynaście jest bardzo powiązane z Abaddonem, gdyż to znaczy zniszczenie, ruina, strata. I pochodzi z wyrazu ginąć, być zagubionym. Oczywiście, zupełnie koincydentalnie na jednym samochodzie, który jest czerwony i reprezentuje naszą rasę. Hmm. Zawsze koincydencje. Wszystko to koincydencja, prawda? Mike Tyson powiedział, słyszeliśmy to, że chce jeść jego dzieci i chwała Allahowi. Czyż czeluść nie konsumuje dusz? To właśnie robi czeluść. Jezus powiedział w Mateuszu, w rozdziale piątym, wersie dwudziestym dziewiątym. Zatem jeśli cię gorszy twoje prawe oko, wyłup je i odrzuć od siebie, bowiem pożyteczniej ci jest, aby zginął jeden z twych członków, aniżeli całe twoje ciało zostało, zostało wrzucone do gehenny. Wiecie, co znaczy wyraz gorszyć w Biblii? Znaczy odwracać do góry nogami. I mamy prawe oko. To może wejdźmy sobie do Isoda, do Mateusz, Mm, mm, mm. Rozdział piąty i wers dwudziesty dziewiąty.
I tutaj mamy prawe, prawa strona lub żeńska, tu mamy ręka, ta, która zwykle bierze. I prawa strona jest tam, gdzie jest Jezus. Jezus jest z jednej strony, a wróg z drugiej. I dlaczego ta prawa znaczy również żeńska dłoń? Gdyż to jest ta część, jaką Jezus wykupuje, jak Pannę Młodą Chrystusa. Jak Adam i Ewa żyli w perfekcyjnej harmonii przed upadkiem. Teraz gorszy znaczy więzić, potykać się. Z wyrazu, zobaczmy, a trap stick, czyli kij pułapkowy w formie wygiętego drzewka. I z wyrazu zaginać. Zobaczymy, jak wygląda to trap stick. O, widzicie? Tutaj jak się nóżka dostanie, to co się dzieje z osobą? Odwraca się do góry nogami. Jak w reklamie B M W na samym początku. Hmm? Jeśli w nim jedziesz, to cię gorszy. Odwraca do góry nogami, co jest pułapką. Musisz odwrócić się od żeńskiej energii i zaufać Bogu. I mamy w reklamie dusza B M W. Gdzie ją znajdziesz? Wróćmy tu do początku.
The soul of B M W. Where will you find it? Here? Here? Or here? Here? Here?
Właśnie ta druga opcja, to widzicie, jest zakręt. Czyż nie jest to zaginać i jeszcze nad wodą, jak duch, czyli Ruach Elohim unosił się nad wodami? Hmm? Czyż nie słyszymy tu w piosence leave, stay, odejdź, zostań, czyli przeciwności? I czyż nie pojawia się jakiś faliczny symbol? Zaraz zobaczymy.
Or here?
Here. What about here?
Zobaczcie. Faliczny symbol i wypływa woda, czyli eufemistycznie sperma. Dalej I want you, I need you. Chcę, chcę ciebie, potrzebuję ciebie. O Boże, mm, no my jesteśmy częścią Boga. No i oni nas chcą i potrzebują, żeby wykarmić nami mady w czeluści. Jesteśmy jedzeniem. I tutaj, teraz sobie też obejrzymy jeszcze chwileczkę.
Or maybe here.
Widzicie, tam był pajacek. Jesteśmy wszyscy pajacami.
And what about here?
No jest. Ona odwróciła ciebie do góry nogami. Żeńska energia tego systemu odwróciła twoją duszę. Chrystus w nas to jest prawa strona, gdyż pomyślmy o Adamie i Ewie będących jednym, wychodzących jako całość do, wchodzących jako całość do systemu, w którym jest się odwróconym. Wiesz, więc musisz mieć jedno oko odwrócone z powrotem, gdyż jedno masz poprawnie, a drugie masz w dół. Jedno oko jest tak, a drugie jest do góry nogami. I to do góry nogami musi być odwrócone do poprawnej pozycji. Sprzed tego odwrócenia byliśmy tak, wchodząc do tego systemu, zostaliśmy odwróceni do góry nogami. Dlatego gorszyć znaczy tutaj w tym cytacie z Mateusza, znaczy odwracać do góry nogami. Turn upside down. Zostaliśmy odwróceni, aby pojednać się w Chrystusie, musimy odwrócić tą stronę do poprawnej, tą stronę do poprawnej pozycji i stajemy się jednym w Chrystusie. Także widzicie, moi kochani, oni już od bardzo dawna mówią nas, że nas jedzą. Ale oczywiście powiedzmy, że to tylko koincydencja. <laughs> Niech Bóg Wam błogosławi, moi kochani bracia i siostry. Czas naprawdę jest bliski.